Jak zmniejszyć zapach i hałas przemysłowy? Oto jest pytanie.
To się opłaca. Ja myślę, że każda firma, która podejmuje skuteczne działania zmniejszenia wpływu na otoczenie, zyskuje na tym.
Redukcja przemysłowego zapachu i dźwięku to spory wydatek. Kierownictwo BIOAGRA S A nie zraża się tym. Mało tego, uważa, że zmiana filozofii prowadzenia inwestycji w kierunku zmniejszenia uciążliwości to dobry pomysł, a na pewno przyszłościowy. Zobaczmy, jak to się udaje.
Jesteśmy po piątym spotkaniu ze społecznością lokalną. Podczas tych spotkań poruszamy zagadnienia związane z tym, co przede wszystkim sołectwa interesuje, w tym zagadnienie redukcji natężenia hałasu i zapachu. Zakończyliśmy jeden z takich ważniejszych etapów planu, czyli postawiliśmy absorber etanolu, podłączyliśmy go do procesu technologicznego i wiemy już, że działa. Trzeci etap, znacznie większy niż te dwa, to jest kwestia redukcji dwutlenku węgla.
Koszty przy tego rodzaju pionierskich inwestycjach są zwykle większe niż zakładano. Na razie BIOAGRA wydała około dziewiętnastu milionów złotych, ale uważa, że takie inwestycje to zysk.
To się opłaca. Ja myślę, że każda firma, która podejmuje skuteczne działania zmniejszenia wpływu na otoczenie, zyskuje na tym. Zyskuje wizerunkowo, ale także zyskuje chociażby organizacyjnie, ponieważ zupełnie inaczej musieliśmy spojrzeć na proces inwestycyjny, który w tej chwili odbywa się w firmie. Od razu te wszystkie procesy zostały inaczej przemyślane. Podam przykład. Zamiast ustawić jakieś nowe urządzenie w powiedzmy dwadzieścia metrów w lewo, przy ogrodzeniu w kierunku obwodnicy, przestawiliśmy to urządzenie w kierunku Goświnowic, obudowaliśmy budynkiem i stało się to urządzenie w planach i w projektach, ale za chwilę będzie stało tutaj za nami i będzie stanowiło naturalny ekran akustyczny.
Projekt jest unikatowy w skali Polski, ale eksperci opierają się na dobrych doświadczeniach z Europy i świata.
Jeśli chodzi o na przykład absorber, to był, były takie projekty realizowane. Myśmy się takiemu projektowi przyglądali w Austrii, to całkiem niedaleko, i widzieliśmy, że to, to tam działa.
Skoro działa w Austrii, będzie działać także w Goświnowicach. BIOAGRA dalej inwestuje i obiecuje, że będzie o wszystkim informować opinię publiczną.
W kasie Stefczyka nie odchudzimy twojego kota, ale z pożyczką F I T możemy odchudzić twoje raty, by były proste do spłaty. Sprawdź pożyczkę F I T R R S O sześć przecinek dwadzieścia trzy procent. Złóż wniosek przez telefon osiemset jeden sześćset sto.